Motocyklowy dział BMW w tym roku obchodzi swoje 100. urodziny i z tej okazji robi sobie sporo prezentów. To jeden z nich, BMW R18 w wersji ROCKTANE. To polska premiera tego motocykla. Ależ kolos. Spójrzcie na te czarne elementy silnika, spójrzcie na te koła. To z przodu ma 21 cali, to z tyłu jest nieco mniejsze. Cali ma 18, czyli koła są większe niż w klasycznej R18. A tak ten motocykl wygląda z przodu. No robi niesamowite wrażenie, zwłaszcza w tym ciemno-szarym lakierze, który świetnie łączy się z czarnymi elementami. Sztos, naprawdę sztos. Do tego wszystkiego są też baloniaste opony i potężne tarcze hamulcowe. W końcu jakoś tego kolosa trzeba zatrzymać. Wyobraźcie sobie, że z przodu każda z tych tarcz ma średnicę 30 cm. Z tyłu mamy jedną tarczę, ale ona również ma średnicę 30 cm. Nieźle. Kolejna bardzo ciekawa rzecz. Zobaczcie, gdzie umieszczony jest zestaw wskaźników. Znajduje się na przedniej lampie, tak jak w klasycznych motocyklach sprzed lat. W normalnych R18 zestaw wskaźników umieszczony jest mniej więcej w tym miejscu na kierownicy. Bardzo fajnie to wygląda. Swoją drogą, wyskalowany prędkościomierz do 200 km na godzinę w tego typu motocyklu robi to wrażenie. R18 w wersji ROCKTANE seryjnie wyposażona jest w takie oto dwa potężne kufry. Każdy z tych kufrów ma pojemność 27 litrów, a więc zmieści się tutaj więcej niż do bagażnika Matiza. A tak oto te kufry wyglądają we wnętrzu. Otwieramy je w ten sposób, pyk, i już możemy sobie do kufra zajrzeć. No, powiedzmy, że ma te około 30 litrów. Dość pakowny. Zatankowana pod korek R18 waży, uwaga, ponad 370 kg. To prawdziwy kolos. Ile paliwa wchodzi do baku? Zaledwie 16 litrów, co przy średnim spalaniu wynoszącym nieco ponad 5 litrów, jak sobie dobrze policzyliście, powinno wystarczyć na przejechanie nieco ponad 300 km. To serce tego kolosa, dwa cylindry o łącznej pojemności 1800 cm3. Silnik generuje 91 koni mechanicznych. Maksymalna moc osiągana jest przy niemal 5000 obrotów, ale w zakresie od 2000 do 4000 ten silnik generuje moment obrotowy wynoszący 150 Nm. Nieźle, co? Rama tego motocykla jest stalowa, ale chcę Wam pokazać, jak z bliska wygląda układ przeniesienia napędów, bo to stylistyczny majstersztyk, przynajmniej dla mnie. Oto i one. To niejako nawiązanie do historii, bo podobny wał miało BMW R5, które BMW zaprezentowało w 1936 roku. A więc jest to w jakiś sposób nawiązanie do historii tej niemieckiej marki. Ale naprawdę zobaczcie na te detale, zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Ach, Aż szkoda byłoby tym motocyklem wyjeżdżać w jakąś deszczową pogodę. Ale z drugiej strony myślę, że przyjemnie też taki wał się czyści. Jeśli chodzi o średnicę przedniego widelca, to wynosi ona 49 mm. Skok przedniego zawieszenia to 120 mm, skok tylnego zawieszenia to 90 mm. Ależ pięknie ten motocykl wygląda z tej perspektywy. Zobaczcie na te kierunkowskazy wbudowane w boczne kufry. To naprawdę robi wrażenie. To maszyna do takiego cruisingowego przemieszczania się z punktu A do punktu B. Tutaj przede wszystkim ma być wygodnie kierowcy i pasażerowi. W stosunku do klasycznego R18 nieco zmodyfikowana została kanapa. Jeśli chodzi o podnóżki pasażera, to powiedzmy, że są one klasyczne. Oczywiście są odpowiednio wielkie, tak jak przystało na podnóżki w tak dużym motocyklu, <laughs> ale zobaczcie, jakie podnóżki ma tutaj kierowca. To jest naprawdę jeden wielki pedał, solidny kawałek podłogi. Ten motocykl budzi postrach. Z daleka wygląda jak jeździec apokalipsy, ale z daleka przednia LEDowa lampa też zdradza, że jest to maszyna współczesna. Choć nie ma tutaj zbyt wiele elektroniki, ale co ciekawe, mamy na przykład trzystopniową kontrolę trakcji, są trzy tryby jazdy do wyboru. Rain, czyli na deszcz, jest także tryb roll i rock. Nieźle to brzmi, prawda? 370 kg to bardzo dużo, dlatego ten motocykl został wyposażony też w asystenta jazdy do tyłu. Nieźle, co? To jest coś na zasadzie wstecznego biegu, do tego jest też asystent ruszania pod górę. No ale w takim kolosie takie systemy powinny być.
Drodzy Państwo, Piotrek Jędrzejak, Motogen.pl, gościnnie dla Krystiana. Ja od siebie tylko dodam, że R18 w sumie w każdym wydaniu to naprawdę fajny sprzęt i gorąco polecam, żebyście po prostu zapisali się na jazdę testową. Sami się przekonacie.
Bo ty już R18 jeździłeś, ja jeszcze nie jeździłem, żadną.
Tak, jeszcze kilkoma sztukami jeździłem. Chyba najlepsze uczucie na tym motocyklu, jak siadasz, prostujesz go do pionu i odpalasz i te 1800 się zaczyna bujać na boki przy odpalaniu. Świetne uczucie. Ale poza tym moment obrotowy 150 Nm, on w każdym momencie wyciąga się z gazu.
Tak, bo jest praktycznie od 2 do 4 tysięcy obrotów ten moment jest dostępny, więc praktycznie od zera ten motocykl idzie.
Idzie, dosłownie nie idzie, on jedzie, on jak <laughs> rakieta. Obroty nie podwyższają się zbyt wysoko, bo to jest niskoobrotowy silnik, ale dzięki temu, że ten zakres jest taki, jaki jest, on po prostu jedzie za każdym razem wtedy, kiedy chcesz, z tym fajnym gardłowym dźwiękiem Big Boxera. Pozdrawiam!
Pozdrawiamy, a ja tylko dodam, że bez wolnych 120 tysięcy w kieszeni lepiej nie interesować się tym motocyklem. Dziękuję, że byliście ze mną. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia.